Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, a to jest kolejny odcinek z gry Death Coming. Zaczynajmy sobie na po spokojnie. Świat y, potrzebuje miłości i pokoju. Akt drugi tutaj mamy. My już go wcześniej zaczęliśmy, tylko bardziej taki samouczek byśmy przechodzili. Hmm, podstępnie szpiedzy działają podstępnie, spoko. Tutaj musimy ich aż pięćdziesięciu dobić. Poza odcinkiem, przed odcinkiem w zasadzie sobie pograłem chwileczkę, poogarniałem, jakby to mogłoby wyglądać. Może nie do końca na tej mapie, a na tej pierwszej, którą robiliśmy w poprzednim odcinku. Więc no, no, może być ciekawie. Poza tym czasami będą te spadki niestety F P S-ów. Chociaż powiem wam szczerze, że mój O B S nic takiego... O nie, nie przeczytałem. Mój O B S nic takiego nie, nie pokazuje, żeby się coś wielkiego działo. Myślę, żeby, że najlepiej zacząć od szatni. Też tak myślę. I powiem wam szczerze, że nie wiem dlaczego gubię czasem klatki. Gubię się na odcinkach i to widać. Poza tym przez to, że mam kamerkę jakąś, nie jakąś specjalną, tylko właśnie telefon, to te, ta kamera będzie działać jak, jak chce po prostu. Ona, ona robi co chce w zasadzie, więc no nie jestem w stanie wszystkiego ogarnąć. Możemy zacząć od szatni. Dobra, to zaczniemy sobie. Tutaj kolega się przebiera, więc cyk. Możemy... <gasps> Ktoś tu podglądał nas. Uuu, tu nieładnie, nieładnie. A, tutaj sobie wszyscy stają i możemy... Tymi żaluzami nie warto, okej. Tutaj, o, oni wszyscy tu wybiegają, a tutaj możemy skrzynki na was zrzucić. No to, to tak będzie przepięknie nawet bym powiedział, ale możecie się pójść przebrać? Halo? Możecie? Halo? Przepraszam bardzo. Ej, <gasps> zniknęły. Gdzie one są? To są one? Możliwe. Dobra, jak spadnie szafa, to gdzie wy biegniecie? Biegniesz tutaj? Nie, wy... Nie wiem, tu możemy psa w ogóle wypuścić. Drzwi do klatki. O nie, tutaj możemy coś z tym panem zrobić? Pewnie byśmy mogli, gdybym ogarniał jak. Co jest, jak widać, trudne. Ale proszę pana, proszę się stąd pójść. Dobra, tutaj kobiety możemy tutaj wystraszyć. Niech wybiegną sobie tutaj i... Pyk! Nie ma już ich. Tutaj możemy pana sobie do góry podlecieć. Ups, niechcący. O, tutaj też możemy coś zniszczyć. Tutaj możemy pana. Cyk. Ups, przepraszam. To było niechcący. To było bardzo niechcący. Tutaj nie trafiłem aż tak bardzo. Dobra, ale tutaj możemy trzech naraz. Tutaj byśmy mogli zrzucić to na niego, ale beczką możemy zepchnąć go. Tutaj będziemy mieli chyba wszystkich już załatwionych, jeżeli tego jeszcze ogarnę. Dobra, więc na niego spada skrzynka i jest spokój. A, to on był ten główny do zabicia, u. To lepsze niż robota w tej fabryce.
No trudno, takie jest życie. Czasem się umiera, czasem nie. Um, chyba pójdziemy najpierw tą ścianą, ewentualnie... Tutaj mamy sekretarz. Nigdy nie otwiera sekretnych drzwi, kiedy wielki wódz... Wielki wódz nigdy nie opuszcza swojego gabinetu, chyba że coś przytrafi się czemuś tam. Wielki wódz jest w pobliżu. Czyli co, jak otworzysz? Kochanie, zaczekaj na mnie. Uuu, co tu się dzieje? Hmm. Bardzo dziwne rzeczy. Nie patrzeć. Będziemy to musieli jakoś zablurować. No niestety, trzeba pana się pozbyć tutaj. Chyba że coś przytrafi się jego posągowi. A jak was... Proszę tutaj nie patrzeć. E, co? Że ktoś patrzał i nikt się już nie patrzy? O co chodzi? Mogę wystraszyć go? Nie. Ja bym chciał tych się pozbyć, ale nie potrafię. Niestety nie potrafię. Dobra, tutaj on się bawi bombami, więc spadał do dziury. Tutaj możemy... Posąg wielkiego wodza, ulubiony posąg wielkiego wodza, pilnowany codziennie przez całą dobę. Strażnik rakiet. Tu mamy wiadro, lekkie i mało znaczące wiadro. No, nie za bardzo mało znaczące, bo nasz wielki wódz wyleciał z pomieszczenia jak walnięty. Czy ja mogę w ogóle go zabić gdzieś tam po drodze? O, zdewastował mój posąg. Nie wiem. O, tutaj kolega. Dobra. Yy, przypał. Co oni tam robią w tym pokoiku? Czy ja mogę ten wielkiego wodza jakoś załatwić? Czy nie za bardzo? Yy, halo? No ja bym chciał się go pozbyć. Ja bym chciał się go pozbyć jednak. Dobra, czyli tutaj bym mógł jakoś wielkiego wodza załatwić, gdybym wiedział, że coś tutaj mogę zrobić. O nie, jeżeli wielki wódz... Co? Nas znajdzie, zginiemy. No pewnie, na pewno. Dobra, to wielki wodzu, proszę bardzo, proszę wbiec tam sobie. I zapraszam kolegów, się pobawcie. No to nieźle, wyszczelali ich tam w pom... Zamiast ich wyciągnąć gdzieś tam na y, naukę czy coś tam. Nie, oni ich tam wystrzelali na spokojnie w pokoju, na łóżku. Każda róża ma kolce, powiedziała kobieta. Zauważono anioły. Policja już tu jest. Spoko. Mamy anioły. W ogóle mi się nagrywa, nagrywa się ładnie. Dlaczego, Macieju, nie umiesz czytać? Jeżeli twoja obecność zostanie zauważona trzy razy, będzie trzeba się wycofać, więc zachowaj ostrożność. Mam trzy serca teraz. Mogę się was pozbyć jakoś? Chyba raczej nie. Tutaj mógłbym to zrzucić. Yy... Mógłbym to zrzucić, to zrzućmy to. Co to da? Zniszczysz robota.
No okej, no tak jak to się mówi. <gasps> Niechcący klikłem. Akurat spojrzeli się we dwójkę gnoje małe. Weź idź stąd. Idź stąd, proszę. No nie, co jest? Dlaczego mi to robicie? Idź stąd już. No, dziękuję. Tego się pozbądźmy, ziomka. Co się stanie z nim? No to tylko zostałeś wrzucony do tego, do maszyny. Czemu tu zginąłeś? Nie mam pojęcia. Tego byśmy mogli się pozbyć, ale jak? To jest pytanie. Jak tu się go pozbyć? Tutaj mamy... O, wentylator tu jest. I cykniemy go? No, wydmuchamy go, jasne, że tak. No nie! Trzy razy mnie zauważyli, co się stało wtedy? I... I, i, i... I co? O, ten się wkurzył i zaczął płakać. Przeklęte anioły, dlaczego nie dadzą nam spokojnie pracować? To chyba nie takie trudne, ech. Spróbujmy jeszcze raz. O nie, muszę od nowa robić. A może to i dobrze, bo źle zrobiłem niektóre rzeczy. Może to i dobrze. Dobra, więc mamy akt drugi. Tutaj możemy sobie to już minąć, co jest całkiem przyjemne. Tutaj nam idą do się przebrać. Nie wiem, jak tego się pozbyć. Nie wiem, czy go można w ogóle zabić jakoś. Może się da, ale jakoś inaczej. Dobra, oni idą się poprzebierać. Tutaj psa możemy sobie wypuścić. Um, czy wy będziecie długo się przebierać? Tu mamy jednego, tu mamy jednego i oni wszyscy siedzą tutaj. Może mogę ich jakoś na przykład, czekajcie, zrobić tak i tak. Okej, i oni to zauważą i wybiegną z pomieszczenia. Tutaj wy też powinniście wybiec wszystkie. A, tylko trzy wybiegły, no to nieźle wszystkie. I cyk, dobra. Ten się wystraszył, a tych nie wiem, jak się pozbyć. Nie wiem, co mam zrobić z nimi. Te żaluzje nic nie dadzą. No spoko, że nic nie dadzą, ale jednak oni stoją i nic nie robią. Dobra, zróbmy to na szybko, czyli tutaj byśmy mogli spuścić to, ale to nie zadziała. Tutaj na nich byśmy mogli spuścić i zrobimy to i zdążył sobie pobiec gdzieś. Więc tutaj jak podejdziesz jeszcze troszeczkę kawałek. Dobra, to spuść szybko, cyk. A, to daleko poleciało. To tak daleko poleciało, że szok po prostu. Yy, czy mogę zrzucić na nich tą skrzynkę? To jest pytanie właściwe i... Nie. Oczywiście, bo nie trafiłem, bo to jest standard, że się nie trafia. Teraz jak puszczę, to będzie dobrze. Tu bym mógł coś zrzucić, ale niestety też nie mogę. Ewentualnie mogę zrobić coś takiego. I zdążył on y, dostać, ale ten niestety nie, więc no standardzik. Teraz jak zrzucę, to powinien zginąć. Mogę ewentualnie jeszcze go zabić tym samochodem. Ale chyba zrobię wielkiego wodza. Nie, na razie wielkiego wodza zostawimy. Nie, on sobie gdzieś poszedł. Jednak to będzie troszeczkę cięższe niż myślałem, ale on tutaj podchodzi do kartonów, nie? Jeżeli on podchodzi do kartonów, to teoretycznie byśmy mogli go zrobić, bo on tu sobie staje i jeszcze podchodzi do kartonów, bo teraz nie zdążymy chyba.
Tak, niestety uciekł, ale podchodzi do kartonów, więc no jak najbardziej możemy tu go zabić. I wtedy ten sektor cały będziemy mieli już e, załatwiony. Jeżeli bym umiał jeszcze dotknąć skrzynki i on w nią trafić, to by było dobrze. I teraz mamy go z głowy. To jest ten jeden z tych duszków. To lepsze niż robota w tej fabryce. Nie, to już czytaliśmy, więc tam na spokojnie. E, mamy zabitych trzynastu. Dobra, tego wielkiego wodza sobie zrobimy. Niech on tutaj przyleci jak powalony. I tutaj zrobimy sobie ten pokój, pomieszczenie te. Ja bym mógł to minąć. Halo, mogę to pominąć? Ja już to widziałem. Kto zdewastował mój posąg? Nie wiem. Dobra, ten już wlatuje do pokoju, okej. Oni tam się już tam, ym, te dotykają się tam. Więc no dobra, no przeżyjemy z tym. Znaczy oni nie za bardzo, ale my jak najbardziej przeżyjemy z tym. Dobra, wraca sobie wielki wódz, my to od razu drzwi mu otwieramy. Nienawidzę w grach, jeżeli muszę patrzeć na coś cztery razy, bo przecież yy, musi się to pokazać. Ja nie mogę tego zatrzymać, czy pominąć, czy cokolwiek innego, nie? Ja muszę na to patrzeć. Dobra, więc tych się pozbyliśmy. Wspaniały plakat wielkiego wodza. Yy, zauważono anioły. No dobra, to już wiemy, że policja tutaj przylatuje. Jak głupia. Tutaj ona sobie zginęła. Każda róża ma kolce, tak? On, tak, ona to właśnie mówi, więc sobie pofruń stąd. Leć stąd! No. I teraz mamy tutaj plakat wielkiego wodza. Co się da? A, po prostu on się zerwie. I wygląda jak jajko. <gasps> On wygląda jak rakieta. No to proszę bardzo. Dobra, tutaj możemy kaloryfery na nich spuścić, na przykład na tego. I oni sobie gdzieś pobiegną. Yy, on sobie biegnie tutaj, więc zrobimy tak, zrobimy tak. I jeszcze bym tutaj chciał jednego zrzucić na nich, yy, ale... Co? Ja nie mogę kli- trzymać nawet tego. A, ja myślałem, że mogę. Dobra, to trzeba będzie pamiętać, że trzeba uważać. No przecież on tego nawet nie widział. Jakim cudem? No dobra, przeżyjemy z tym. Dobra, tutaj byśmy chcieli... Na niego mógłbym to zrzucić, ale na niego mogę zrobić coś takiego. Dlatego coś takiego. I tutaj mamy już spokój. Znaczy nic więcej nie zrobimy. Tutaj mamy jakiś... Mogę? A, tutaj trzeba tego wyciek zrobić. Szkoda, że on sobie poszedł i zdążył sobie pójść. No. Ale co? Jakim cudem? Dobra, możemy sobie tu spuścić to na niego, to... To ogarnę zaraz. Nie, nie, o, niech oni sobie polecą. Mi zostało jedno życie, jakim cudem. Dobra, teraz szybko, cyk. Tego się też pozbyliśmy. Te anioły mnie denerwują, więc mogą sobie stąd lecieć jak najdalej. E, to niestety sobie pofrunęło tak, jakbym nie chciał. Tu możemy... Nie! Jakim cudem? Przegrałem znowuż.
O, ale on wygląda śmiesznie. Przeklęte anioły. No nie, no to już wiemy. Wiecie co? Spróbuję to od nowa. Ja cię kręcę. Dobra, teraz postaramy się to na szybko zrobić, a przynajmniej szybciej niż y, się komu w-, może wydawać. Może chociaż tym razem tych nam się uda pozbyć, bo tego nadal nie wiem, jak się pozbyć. Nie wiem, może jakoś pociąg czy coś. Dobra, sa-, pies, pies atakuje. Tutaj nic więcej zrobić chyba nie mogę, prócz tego, że, że oni sobie przechodzą, to nic więcej zrobić nie mogę. Zrobimy kobitki tak, że one sobie wbiegną i szybko otworzymy. To one wszystkie wybiegną tutaj. O, i teraz kobiety będziemy mieli gotowe. Teraz jak oni jeszcze podejdą, to będzie cyk! Dobra, i mamy tych trzech jeszcze, znaczy tych dwóch ziomków dodatkowych. Tutaj moglibyśmy jednego szafą zgnieść. Oni wszyscy podchodzą do tego stołu. Tylko nieliczni podchodzą do szafy. Więc teoretycznie, jak się będą patrzeć, moja tożsamość jest już bezpieczna. Co? Gdzie ty biegniesz w ogóle? Cyk, cyk. A on pobiegł... Co? Co? A, ty tu chcesz. Uzbrojona bomba pilnowana przez zdemoralizowanego kogoś tam. Śmiertelne pułapki z zieloną aurą wymagają nieco więcej zachodu. Sprawdź, czy uda ci się je wykorzystać. Ciekawe, nie? Uzbrojona bomba. E, wiem, że anioły będą latać, jak my już tego, e, tego ziomka weźmiemy. Tylko ja bym chciał się was pozbyć, a nie jestem w stanie za bardzo. Bo wy się ruszacie, jak wy chcecie, no. Weźcie, pójdźcie sobie stąd. Cyk. Dobra, jeden się wystraszył. I pójdzie sobie gdzieś. I teraz drugi się powinien wystraszyć. I... Ale oni wracają mi tak tutaj. Ja nie wiem, jak ich się pozbyć. Dobra, tutaj se cykniem go. Tutaj możemy se cyknąć tego. Tutaj możemy tych dwóch załatwić. Teraz jak on się ruszy tutaj szybko. Nie się nie ruszy szybko tutaj. Bo oczywiście oni mają timing, jaki chcą. Ten pójdzie chyba do skrzynki, ewentualnie zostanie tutaj sobie sobie. Więc na spokojnie, damy radę. Niestety ona siada jak ona chce. Nikogo nie trafiłem, to jest już w ogóle kosmos. Tutaj mamy tę zieloną bombkę, ale żeby to zrobić, to muszę najpierw wielkiego wodza zrobić. Więc szybko wielkiego wodza po, pozałatwiamy. I, I będziemy mieli tutaj już chyba wszystko zrobione. Oczywiście pięćdziesiąt lat będziemy czekać, aż to się załatwi wszystko, więc no to nieźle. I mamy wielki wódz, no wielki wódz jak najbardziej. No dobra, wy się tam cim cirim cim. A my lecimy do, do bomby. Ja bym chciał tą bombę zrobić. Ten wielki wódz może sobie tam stać ile chce. Mam to gdzieś zresztą.
Bo w zasadzie anioły przelatują dopiero jak wielkiego wodza zaczniemy denerwować, więc może jestem ciekawy, czy wielkiego wodza jestem w stanie zabić. Pewnie tak, bo mam pięćdziesięciu do zabicia, a nie wiem, czy tutaj jest aż pięćdziesięciu. Więc dobra, tutaj ich pozabijali. Tą bombę, muszę tego się ziomka pozbyć, więc się go pozbądźmy. Może spokojnie, ja tu pracuję. <laughs> Co? Zauważono anioły, policja już tu jest. No to wiemy. Wiedziałem to oczywiście, że wielki wódz zabije tych, to oni przyjdą. Eee, czy mogę to minąć? Fajnie jakby był guzik na e, ominięcie tego, to by było bardzo, bardzo przyjemne. Co ty robisz z tą bombą, powiedz mi? Gdzie on ją zabrał? Eee, tu ją podłożył. Patrzcie, no i cyk. I tych spaliliśmy. A, to tak się ich pozbyć. Znaczy fajnie, fajnie, bo przynajmniej wiemy, że mamy tutaj wszystkich załatwionych. Tą panią bym chciał się stąd pozbyć. Tego pana zresztą też. Tylko niestety to robi co chce. I oni sobie chodzą jak chcą. Nie wiem, może jest tam po pięćdziesiątym razie ona się idealnie ustawi do tego. Możliwe, nie mówię, że nie. Jednak wolałbym, żeby to już było załatwione. Chyba teraz nawet, jeżeli się dobrze wtiminguje. Właśnie, o to nam chodziło. Tego możemy wystraszyć. I on gdzie pobiegnie? On pobiegnie tutaj i się wraca tutaj z powrotem. No to niestety tego zepsułem. Mogłem inaczej to rozegrać. Bo ja go tą beczką nie załatwię. Nie, na żadnym cudem nie, tego nie zrobię. Ciekawe, czy mogę anioła pobić. No to w ogóle trupki są. Kościo, kościotrupki. Dobra, tego załatwiliśmy. A, bo ty jesteś tym, zapominam cały czas. Zapominam cały czas, że on jest właśnie tym, tym, tym do zabicia głównym. Okej, dobra, i co mamy tutaj? Co mamy tutaj takiego? Możemy to na nich przewrócić. Możemy tutaj do nich dogruzować. O, i nawet zawór pilnowany jest przez zmęczonego pracownika, który sobie stoi tutaj. E, tutaj jak wy dwóch wejdziecie, to możemy to zrobić. Cyk. Dobra, i siedźcie tam we dwójkę. Okej. Tutaj na to zrzucimy, tutaj na to zrzucimy. I teraz pytanie, czy was dwóch dam radę ubić, czy nie za bardzo. Staniecie we dwójkę, to tak, dam radę. Więc tutaj już mamy wszystko gotowe. O, jeszcze raz mogę. Otwór wylotowy jest nieco, nieco uszkodzony. Co mogłoby pójść nie tak? No właśnie, co mogłoby pójść nie tak? Tu możemy coś zrzucić. Tu jak zadzwonię, to przyjdzie ziomek. I mogę na niego zrzucić to coś.
O, to był ostatni ziomek do zabicia. Moja praca nigdy się nie kończy. Okej, dobra, lecę tam. I mamy trzech tych głównych pozabijanych. Co to jest? Ogniwa. Z tego ogniwa wycieka kwas. E, tego moglibyśmy też. Agentka przeprowadzająca akcję sabotażu obu linii mm, produkcyjnych. Jeżeli drugi agent z, e, zginie, ona przejmie jego zadanie. Drugi agent, czyli który? O nie! Kurczę, myślałem, że zdążę kliknąć drugi raz. Cyk. Dobra, teraz zdążyłem. Tutaj bym to chciał zrzucić, tylko niestety latają jak chcą te anioły. A ona sobie tutaj przechadza na spokojnie, więc no tutaj też byśmy mogli coś zrobić. Cyk, szybko, tych spalimy. Nie trafiłem? Macieju, co ty robisz ze sobą? Dwa razy nie trafiłeś. Dobra, on będzie chyba jeszcze raz przelatywał. Niestety oni tutaj się kręcą cały czas, a to spada tam na dół. Więc, no dawaj szybko, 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 cyk! Dobra, został zgnieciony. Policja już tu jest, no to już było przecież. <gasps> Więcej ich przyleciało, dobra, szybko, cyk. Zdążysz? Nie, nie zdążyłeś niestety. Tutaj możemy was zabić. Tego ziomka zaraz tutaj się też pozbędziemy, cyk. Okej, tu chyba już mamy wszystkich. Nie wiem, co z tym wodzem zrobić, co mam z nim zrobić takiego, bo on... On się tylko niszczy, z tego co zauważyłem. Dobra, wy wszyscy do szafy podchodzicie, więc cyk! Cyk! Dobra, wy sobie biegacie jak powaleni. Cyk. I jeszcze jeden zostanie, którego niestety się nie pozbędę. Tego możemy się pozbyć i szybko... A, nie zdążyłem. Super. A w ogóle tu są jeszcze ludzie. Gdy strażnik pilnuje, nikt nie może ich przenieść. No to strażniku, woda tu leci, papa. Dobra, gdzie wy spadniecie? Spadniecie pewnie tutaj, więc jeszcze bym na tego poczekał chwileczkę. I cyk. Dobra, i się ich pozbyliśmy. A tu mamy pokazane ich w ogóle. dwa, cztery, sześć. Czekajcie, dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć. dziewięć, tak, okej, okej, nie wiem, nic tutaj nie mogę zrobić. Tego mogę zrzucić szybko. Na szczęście mnie nie zauważyli. Tutaj mogę ich spalić. Jak teraz spuszczę? Tak, teraz mi się udało. O, ten też spłonął, dlaczego? Tego się mogę pozbyć, Zbyszka. Jeżeli on tu przyjdzie, sobie kliknie. Ale w ogóle nam teraz dobrze idzie. No to jest teraz chyba wygrany run, bym powiedział nawet. Więc, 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 więc ja bym chciał tego ziomka się pozbyć. Proszę sobie stąd iść. Tego też bym chciał się pozbyć, ale dobra, teraz mamy szansę. Dobra, ten anioł poleci sobie stąd, więc tego się pozbądźmy. Tego niestety nie zabiję w żaden sposób. Mamy ile ich? Dokładnie. Mamy czterdziestu pięciu, dobrze liczę? Aż mi ręka zaswędziała. czterdziestu sześciu.
Już tam nasz y, tym y, diabełek się niecierpliwi, ale... A, tu mogę ich tak załatwić, okej, dobra. Nie, puść to! Ja cię kręcę, jaką wylecieli obydwoje. Co, co wy robicie, ziomki? Dobra, teraz tego się pozbądźmy, cyk. Nie trafiłem, cyk, okej. I mamy ich dokładnie czterdzieści osiem. Dwóch, dwóch nam brakuje, tego nie mogę zabić. I tego. Czyli to są ci dwaj, ich się nie zabija. Um, tu mógłbym coś zrobić ewentualnie, ale nic z tym nie zrobię. Jakby polazł do szafy, no to bym jakoś dał radę, ale niestety chyba to już będzie nasz koniec. Oj, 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 oj. Chyba nawet bardzo. Ewentualnie udało mi się jeszcze jednego ubić. No, z tobą to by był problem. Jakby nie patrzeć, z tobą jest problem, bo ty chodzisz jak chcesz. <gasps> Co się stało? What are you doing? Klik, wypuścił rakietę. Czyli jak zostaje chyba nam jedna osoba do zabicia, to jest chyba rakietę wypuszcza, ziomek. I co ty chcesz niszczyć? Wojna zakończona. Albo wojny zakończone też może być. Miłość i pokój, tak, jasne. No, zabijając wszystkich też będzie... A tu jest w ogóle wysepka uśmieszek. I co, mam pełny? Nie, chyba. Co się... Dobra, idziemy dalej. Nie wiem, który jestem w rankingu. Mam pięćdziesiąt... A, możemy zabić pięćdziesiąt jeden, ale nie musimy. Fajnie, fajnie, ale to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć.